No to rozłóżcie razem ze mną pieniądze do wyzwań. Na początek zaczniemy sobie od wyzwania pięćdziesiąt dwa tygodnie, które jest moim priorytetem i tutaj wkładamy dzisiaj sto piętnaście złotych. Dzięki temu razem w kopercie mamy już tutaj tysiąc sto siedemdziesiąt. Już niewiele brakuje nam w tym wyzwaniu, dlatego postanowiłam, że to wyzwanie jeszcze z nami chwileczkę zostanie. Mam nadzieję, że w styczniu uda nam się je ukończyć całkowicie. Do koperty wkładamy sto piętnaście złotych i następnie lecimy dalej do kolejnych wyzwań. Następnym wyzwaniem, jakie sobie dzisiaj uzupełnimy, to będzie wyzwanie off pompkę i tutaj sobie odłożymy też troszeczkę pieniążków. Zamalowujemy następująco pięć sześć pól. I w taki oto sposób odkładamy tutaj do koperty dzisiaj dwadzieścia złotych i razem mamy już tutaj w tym wyzwaniu pięćdziesiąt. Następnym wyzwaniem, jakie sobie dzisiaj uzupełnimy, będzie to wyzwanie pięćdziesiąt groszy. Tutaj już bardzo długo nie dokładaliśmy nic do tego wyzwania, dlatego dzisiaj dokładamy tutaj aż dwanaście pięćdziesiątek, czyli sześć złotych. Zamalowujemy dwanaście pól i wkładamy do koperty dwanaście pięćdziesięciogroszówek i dzięki temu mamy już tutaj prawie dziesięć złotych, dokładnie dziewięć pięćdziesiąt. Następnie wygrzebuję drobne, które zostały i udało mi się tutaj uzbierać jedenaście złotych i te pieniądze pójdą w wyzwanie Zimowa podróż. Zamalowujemy tutaj jedenaście złotych, pieniążki wkładamy do koperty i razem już w tym wyzwaniu dzięki tym jedenastu złotym mamy tutaj trzysta dwadzieścia jeden złotych. Drobniaczki rozłożymy sobie w kolejnym filmie. Pozdrawiam.